Przed wyborami obiecywaliście na przykład młodym ludziom, młodym wyborcom akademik za złotówkę. Trzecia droga mówiła tak w swoich dwunastu gwarancjach. Wprowadzimy program Akademik za złotówkę. Pozwoli on ograniczyć koszty studiowania i ułatwi rodzinom mniej zamożnym spoza wielkich miast wysłanie swoich dzieci na studia. Kiedy taka ustawa trafi do Sejmu, pani minister?
Panie redaktorze, jesteśmy mniejszościowym koalicjantem. Jakby przejść przez sto konkretów większościowego koalicjanta, to też daleko, daleko nie wszystko zostało zrealizowane, więc to jest nie do końca, powiedziałabym, fair w ten sposób patrzenie. Proszę mi powiedzieć, co z naszych dwunastu, pozwolić powiedzieć, co z naszych dwunastu gwarancji zrobiliśmy i by się nie zdarzyło, gdyby nie Polska.
Nie będę uciekał jednak od akademika za złotówkę, bo to jest konkretna propozycja, na którą liczyli młodzi wyborcy, a Szymon Hołownia w kampanii prezydenckiej w studiu Radia ZET mówił tak: mamy zarys tej ustawy przygotowany, będziemy walczyć o to na przyszły rok. Będzie ta ustawa za chwilę w Sejmie i rzeczywiście będzie akademik za złotówkę w przyszłym roku?
Panie redaktorze, obiecaliśmy dostępne mieszkania i jako jedyni, jedyni w całej koalicji tak działaliśmy, że te mieszkania dzisiaj są dużo bardziej dostępne. Prowadziliśmy szereg ustaw, które przez trzy dekady wolnej Polski tych ustaw się nie dało tych rozwiązań zrobić. Myśmy to zrobili.